Dołączy do nas pan Rafał Jakubowski, Marketing Director Retail mBank, czyli przewodniczący jury w tej kategorii. I dzięki niemu dowiemy się najpierw za co.
Dobry wieczór Państwu. Jak słyszeliście Państwo, ja reprezentuję mBank i mBank jest słynny z technologii, więc chciałem tutaj zaznaczyć, że laudację nie napisał jej wbrew może jakimś plotkom chat GPT, tylko napisałem sam na podstawie feedbacku całej grupy, więc całej grupie gratuluję za pracę i dziękuję. Odnalezienie i zastosowanie dodatkowego paliwa wzrostu dla marki, która już tyle osiągnęła, nie jest łatwym zadaniem. A zdobycie zainteresowania grupy docelowej, która niechętnie zmienia swoje stare przyzwyczajenia, to wyzwanie wręcz niemożliwe, a jednak. Nagrodzona kampania to przykład dbałości o zachowanie tego, za co markę kochają obecni użytkownicy i jednocześnie stworzenie opowieści, która porwie do działania zupełnie nowych odbiorców. Przepisem na sukces okazał się pomysł kreatywny, dający elastyczność opowiedzenia o wielu zaletach produktu. Do tego doskonale dobrane media do nowej grupy celowej i voilà! Mamy złote rezultaty sprzedażowe i wizerunkowe.
Pani Agnieszko. And the Oscar goes to...
Jeśli potem Państwo jeszcze nie wiedzą, któż to jest, złoto otrzymuje Bądź kotem płatności. Liderzy Change Serviceplan, Spark Foundry, współzgłaszający Performics, LiquidThread. Klient BLIK.
Zapraszamy Państwa do nas. Druga złota nagroda dzisiaj.
A przecież BLIK to usługa dla każdego. Prosta, wygodna, bezpieczna. Postanowiliśmy sprawić, żeby stał się marką uniwersalną i przekonać do niego wszystkich. Nie zrażając jednocześnie młodych.
I tu na scenę wchodzę ja, czyli Tomasz Kot Płatności, żeby pokazać, że z Blikiem każdy bez względu na wiek może swobodnie poruszać się w świecie mobilnych płatności.
Gratulujemy Państwu bardzo serdecznie. Najpierw zdjęcia i oklaski. O tak.
A potem przywilej podziękowań przy mikrofonie. Czy ktoś z Państwa miałby ochotę? Nie namawiam, pokazuję możliwości.
Dobry wieczór Państwu, Monika Król, mam przyjemność reprezentować BLIKA. Szanowni Państwo, to ogromna przyjemność odebrać tak prestiżową nagrodę, szczególnie że konkurencja w tej kategorii była naprawdę mocna. Ta nagroda to zasługa całego zespołu BLIKA, w szczególności zespołu marketingu, ale też wszystkich wspaniałych partnerów biznesowych, którzy z nami tę kampanię współtworzyli. Także dziękuję bardzo. To zasługa również banków, które udostępniają BLIKA, a także Was Państwo, bo korzystacie zapewne z BLIKA na co dzień. Serdecznie dziękujemy.
Bardzo serdecznie dziękujemy, gratulujemy. Czy ktoś z Państwa jeszcze się odważy? Nastraszyłam tymi zapadniami chyba. Bardzo serdecznie dziękujemy, bardzo serdecznie gratulujemy.